Mr. Kobin would love to see you, pussy.
Nie, w tą drugą stronę pójdziemy.
Show your face. I'm sure it's you, Fisher. I know you're close. Go fuck yourself.
Tak. Nie wiem, skąd wiesz, że ja tu jestem.
Fisher, I'm in the...
Ale zrobimy to już głośno. Nie chciałem się do niego skradać. Dobra, gdzie mamy teraz iść? Mamy iść na dół. Ale zgasimy światło. Wiecie co, na razie to ta gra jest ewidentnie grą akcji. Niewiele ma wspólnego z starym Splinterem. Jest definitywnie za dużo akcji jak na Splintera. Coś tu jest na dole, ktoś tu jest na dole. Sam możesz się wychylić? No nie, sam nie może się wychylić. Może jednak się uda. No okej, tu nikogo. Zgasimy światło na wszelki wypadek.
Hey, Fisher! Shit, is this thing on? It is? Good. I don't know how you got this far, Fisher, but you're not getting any further. You looking for me? Well, you found me, and that's as far as it goes.
You, and you, take the left.
You're not gonna lay a goddamn finger on me, you hear me?
You two, you're on the right. Back up right now. Be careful, watch your backs.
And you know why not? It's 'cause you're gonna be dead!
No way he's getting out of here, but we've got to find him first.
You hear me?
Flush him out and take him down.
Dead, motherfucker! So if you want to run, I'll give you a head start. You keep coming, I'll be waiting! And I'll take care of you the same way I take care of everyone else who fucks with me.
Show yourself, Fisher. I'm a nice guy. I'll show you Melta and its women, you know.
And one more thing. Your daughter, your precious little daughter, she was a fucking whore!
No to masz problem.
I know you're in the museum, Fisher. Come on out.
Czy co? Oni są oddaleni strasznie.
I think he's gone, but we better keep an eye out.
Motherfucker's here somewhere, I can feel it.
What are you doing, Fisher? Admiring the paintings? Shit!
O rany.
Shit! Anybody see where he went?
Fuck!
Kobin's gonna pay up big when I...
No dobra. Facet się już schował za kolumnę, ale nadal go zdjęliśmy. To gra jest cudowna.
I'll find you and I'll kill you, Fisher. You'll be our new piece of art.
Idziemy dalej. Najwidoczniej Sam Fisher potrafi strzelać nawet przez ściany.
That's it, bitch. Look around, choose your wall. I'll hang you on it.
Co jest za tym? A, chwila, co tam jak ktoś był? No okej, ale to zrobimy, powiedzmy, że może się uda.
This is bullshit, man! Come on out, let's get this over with!
Everybody stay frosty. He's gotta be close.
Nie wiem, jakim cudem oni mnie jeszcze nie znaleźli, ale...
I'm not afraid of you, Fisher! Come on and fight!
Mogę ich oznaczyć?
He's gone. How the fuck does he do that?
Jezus, jakie przycięcie.
Kobin wants to see you dead, Fisher!
Shit,
It's not too shabby.
I don't like this. I'm gonna go check things out.
Oh, man.
Fisher, you're... Man!
Shit! Turn on the lights!
Where did you go?
Quick, everybody, turn on the goddamn lights!
Go! You're
Reloading!
O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże. Aj. Strasznie dużo ich tu było. Przydałby się jakiś noktowizor, coś. Brakuje mi tu.
Hey, Fisher! Shit, is this thing on?
O mój dobra, jeszcze raz idziemy.
It is? Good. I don't know how you got this far, Fisher, but you're not getting any further.
You, and you, take the left.
You looking for me?
You two, you're on the right.
Well, you found me,
Guns up.
Pójdziemy teraz tamtą
and that's as far as it goes.
Be careful, watch
stroną.
See him, Fisher.
your backs.
You're not gonna lay a
Come on out.
No way he's getting out of here, but we've got to find him first.
goddamn finger on me, you hear me? And you know why not?
Flush him out and take him down.
Because you're gonna be dead. You hear me?
What are you doing, Fisher?
Dead, motherfucker!
Admiring the...
So if you want to run, I'll give you a head start. You keep coming, I'll be waiting! And I'll take care of you the same way I take care of everyone else who fucks with
Oh, man.
Tego.
me. And one more thing.
There's not a lot of place to hide in an empty
Your daughter, your
Kolejny pajac.
museum, I'll find you!
precious little daughter, she was a fucking whore! Watch your back, he's here somewhere.
Aha. Załatwiliśmy kolejnego. Teraz będzie się trzeba tymi zająć.
Lost him. I don't like this. Stay alert and cover the exits.
Mhm. Zrobimy teraz tak, jak chciałem z drugim razem. Sprawdzimy, co tu jest.
I'll find you and I'll kill you, Fisher. You'll be our new piece of art.
A co, tu też jest jakiś gość. Można jakoś się przejść inaczej tam? Tu są rynny, to znaczy rury.
That's it, bitch.
Dobra, otwieramy.
Look around. Choose your wall. I'll hang you on it.
He's gone. He's just fucking gone.
Whoa, man!
No okej.
Kobin's gonna pay up big when I put a bullet in you, Fisher!
Ktoś tam jeszcze został na pewno, bo ich było tu dużo.
This is bullshit, man! Come on out and let's get this over with!
Okej.
Kobin wants to see you dead, Fisher.
Kto chce mnie martwym widzieć?
I know you're in the museum, Fisher. Come on out.
Chodź tu i powiedz mi to w twarz, cwaniaku.
What are you doing, Fisher? Admiring the paintings? Fuck you!
Ja cię też fuck you.
I'll find you and I'll kill you, Fisher. You'll be our new piece of art. That's it, bitch.
Dobra. Nie jesteś za głośny. Ktoś tu jeszcze został? Chyba nie, chyba zabiliśmy wszystkich. Punkt służący do ulepszenia broni może zdobyć przed ukończeniem wyzwań Skybun. Informacje o ukończonych wyzwaniach. Nie, tam wyzwania mnie nie interesują, to nie Xbox. Mieliśmy ten pistolet, ulepsz. Co mamy dalej? Ale to już kupiliśmy przecież. Nie, no to wróć. Nic ciekawego. Idziemy na górę. Jesteśmy w jakimś chyba muzeum, bo to są jakieś wystawy. Będziemy szli powoli, ostrożnie. Oczywiście Fisher użyje swojego niesamowitego lusterka samochodowego, dzięki któremu przełoży rękę i nie to. Całe lusterko pod drzwiami bez szczeliny. Tylko sam Fisher tak potrafi. Okej, gdzie jesteśmy?
Fuck, man. The motherfucker's gotta be hiding right over there. Eat it, Fisher! You should have stayed at the
Zgasiłem to światło, bo nie wiedziałem, gdzie oni są. No, chcę wyżej iść.
The next one's in your head, Fisher!
Aj! Wow, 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 wow.
Holy shit, did you see that? The guy went in the fucking window!
Aj, zauważyli mnie. Dałem się powtórzyć. Dobrze, tu jest no, chyba dość blisko są save pointy, więc to aż tak jaja sobie robicie?
So, what's the plan, boss? What's the plan? What's the plan? I'll tell you what the plan is. That son of a bitch is gonna come through that door and we're gonna blast him when he does.
Gdzie ja jestem?
Boss, what if he comes through the window?
Then you shoot him. What kind of fucking stupid question is that? You get this straight.
Nie mam pojęcia, gdzie jestem, przepraszam was.
Nobody is going anywhere until Fisher is dead.
Gdzieś mnie zrespiło.
Until he shows up, all you gotta do is shut up and get ready to shoot. Are we clear?
Yeah, boss.
I said shut up!
Easy there, boss.
Boss. Don't tell me to take it easy. I'm ready. Are you idiots ready? I'm ready. I'm ready right now.
Chyba nas zrespiło w miejscu...
Tak, jesteśmy tutaj, gdzie poprzednio, tylko nie wiem, czemu z tamtej strony budynku.
I'm not hearing anything. Are you hearing anything? Shit!
No okej, dobra, pójdziemy tędy.
You, Anton, go check it out. See what's going on.